Pani Przewodnicząca, że jesteśmy w punkcie piątym, tak?
To znaczy ma, jesteśmy w punkcie szóstym.
Podpunkt pięć.
Cztery. Tak, no i tak jakby przeszliśmy do dyskusji nad projektem.
Tak jakby czy jesteśmy? Niech pani przewodnicząca.
Cały czas dyskutujemy nad tym. Jesteś, jesteśmy w,
Czyli co, w piątym podpunkcie jesteśmy?
Czwartym.
jesteśmy w czwartym.
Już pani dyskusja nad projektem uchwały budżetowej.
Cały czas od początku, jak zaczęliśmy podpunkt pierwszy, trwa dyskusja nad e, projektem uchwały.
Proszę Pani, Pani Przewodnicząca, ponieważ jeżeli chodzi o dyskusję, prosiła, chcę złożyć wniosek formalny, ponieważ są y, mieszkańcy ulicy Pocztowej i bym chciała, żeby się wypowiedzieli,
Ponieważ, no właśnie, i nie tylko,
Nie tylko.
rozszerzenie, no, rozszerzenie y, tego punktu osiem i
No wszyscy.
nie osiem.
połączenie, czyli wolne wnioski i połączenie go y, z dyskusją.
Przeniesienie wolnych wniosków do punktu pięć, tak?
Przed chwilą mówiono, że nie mogą mieć mieszkańcy wcześniej zabierać głosu.